Cześć! Przy okazji niedawnej wizyty w Olsztynie miałem okazję obejrzeć też ciekawą starą polską pralkę wirnikową, która obecnie nie jest na żadnej ekspozycji, ponieważ wymaga dopiero konserwacji i ewentualnej naprawy. Producent według tabliczki to Zakład Mechaniczny imienia Stalina w Łabędach, czyli słynna fabryka zbrojeniowa znana przede wszystkim z czołgów i pojazdów wojskowych, a nazwa na tabliczce wskazywałaby na lata tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt trzy pięćdziesiąt sześć. Znalazłem nawet logotyp zakładu wśród zarejestrowanych znaków towarowych w wiadomościach Urzędu Patentowego numer cztery z pięćdziesiątego szóstego roku. Tutaj widać pralkę z rozłożoną wyżymaczką, od strony ściany jest też korba, ale przepraszam, tutaj akurat zasłonięta. Jeszcze raz tabliczka znamionowa, niestety w dużej mierze już zatarta i mało czytelna. Wtyczka chyba nawet oryginalna z dość dobrze zachowanym przewodem przyłączeniowym, zwłaszcza podstawa pralki jest już dość mocno skorodowana, będzie wymagała czyszczenia i zabezpieczenia. W środku pralka jest chyba kompletna, mamy silnik podobny do silników w pralkach Frania z lat sześćdziesiątych, chociaż w zupełnie inny, nietypowy sposób zamontowany. Symbol producenta M sześć to zakłady w Brzegu, a typ silnika to chyba B Z F Z sto dwadzieścia na siedemdziesiąt osiem z pięćdziesiątego szóstego roku, czyli starsza wersja znanych tu z kanału silników B Z F W R sto dwadzieścia na siedemdziesiąt osiem. Szczerze mówiąc, bardzo mnie ciekawi, czy te starsze silniki były już wyposażone w wewnętrzny wyłącznik odśrodkowy odłączający po starcie uzwojenie pomocnicze. Nawet tak się zastanawiam, czy widoczny tutaj nad wyłącznikiem przycisk nie służył właśnie do zasilania przez krótką chwilę uzwojenia pomocniczego silnika podczas uruchamiania pralki. Tutaj na przykład mam mój podobny silnik typu B Z F R sto dwadzieścia na siedemdziesiąt osiem z lat pięćdziesiątych z zakładów w Brzegu i przy nim jest właśnie wyłącznik, który pozwala najpierw włączyć zasilanie uzwojenia głównego, a potem na krótką chwilę dołączyć zasilanie uzwojenia pomocniczego podczas rozruchu. No, może kiedyś będzie też okazja tutaj to sprawdzić. Wirnik pralki wraz z kołem pasowym obraca się zadziwiająco lekko i zobaczcie, obraca się też cały wirnik wewnątrz silnika. Moim zdaniem jest duża szansa, że silnik jest sprawny, a pralka po rozmontowaniu, wyczyszczeniu i montażu będzie nadawała się przynajmniej do krótkich prezentacji działania. A na koniec dla porównania pokażę wnętrze mojej pralki S H L Frania z sześćdziesiątego siódmego roku z podobnym silnikiem, ale nowszego typu B Z F W A R sto dwadzieścia na siedemdziesiąt osiem z zakładów w Poniatowej. Bardzo, bardzo ciekawy eksponat i może będzie kiedyś faktycznie okazja dokładniej obejrzeć budowę, a może nawet działanie tej pralki z połowy lat pięćdziesiątych.